Dzień dobry moi drodzy, witam Was dzisiaj serdecznie pięknego, słonecznego, jesiennego, chociaż tak naprawdę jeżeli chodzi o aurę, to zdecydowanie jeszcze letniego dnia w Sandomierzu. Mamy dzisiaj ostatni dzień września. Pogoda jest iście letnia, ma być ponad 25 stopni. Teraz jest 9 rano, a ja sobie stoję w krótkich spodenkach na tarasie w samym centrum Sandomierza, bo jesteśmy w jednym z naszych ulubionych miejsc w okolicy. I to nie jest żadne lokowanie miejsca ani produktu, bo jesteśmy w widnokręgu w Sandomierzu, czyli miejscu, w którym zawsze się zatrzymujemy, jak z Kasią to jesteśmy, w miejscu, które bardzo lubimy. I dzisiaj Was zapraszam na szczególny odcinek, szczególny dlatego, że bardzo lubimy Sandomierz, szczególny dlatego, że w końcu to jest odcinek, którego nie zaczynamy gdzieś na parkingu, przyjeżdżając przed trasą samochodem, tylko zaczynamy go spokojnie od rana, bo przyjechaliśmy sobie tutaj spędzić fajny wieczór w Sandomierzu i przejechać fajną trasę, bo dzisiaj, tak jak ten wieczór, tak jak ten weekend, taki będzie klimat tej trasy, bo to będzie trasa pod znakiem Sandomierza, wina, sera i jednej z naprawdę najpiękniejszych okolic województwa świętokrzyskiego, jaką do tej pory poznałem. Bo Sandomierz to jest województwo świętokrzyskie. Bardzo niewiele mu brakuje, żeby nie być świętokrzyskim, bo dosłownie kilkaset metrów albo kilometr czy 2 kilometry stąd zaczyna się już Podkarpacie. Do Małopolski też daleko nie jest, ale co by tu nie mówić, Sandomierz obecnie prawdziwa perełka województwa świętokrzyskiego, więc idziemy na rower. Dzisiejszą relację zaczynamy na rynku w Starym Sandomierzu. Rynku, który obecnie jest opanowany przez gołębie. Turystów jest mało, a gołębie są tutaj jeszcze bardziej pewne siebie niż w Krakowie i trzeba naprawdę uważać, żeby w nie nie wejść, kiedy teraz dla Was tutaj nagrywam, bo gołębie naprawdę niewiele sobie z ludzi robią. Teraz chyba ktoś przyjechał z chlebem, bo jakiś, oho, dokładnie, zgadłem, jakiś ruch wśród gołębi się pojawił. Rynek, który rzadko jest tak pusty jak teraz. Teraz mamy godzinę wpół do dziesiątej rano, powoli tutaj okolica budzi się do życia, ale jest bardzo, bardzo mało turystów. W sezonie, w lecie tutaj naprawdę są tłumy, tłumy wycieczek, tłumy osób, które przyjechały tutaj zobaczyć miasto ze względu na tą fenomenalną historię i ilość średniowiecznych zabytków, no bo Sandomierz wśród wielu pewnie słusznie uchodzi za jedno Z najpiękniejszych polskich takich postśredniowiecznych miast z masą zabytków, ale też nie da się ukryć, że tutaj swoje dołożył serial Ojciec Mateusz i jego popularność. Teraz jest wyjątkowy czas, ponieważ pogodę mamy jak w lecie, ilość ludzi mamy jak po sezonie, więc no taki przełom września, października, czy po prostu jesień jest chyba idealny czas, żeby tutaj przyjechać i poczuć klimat takiego Sandomierza, w którym można się skupić na detalach, w którym można poglądać te wszystkie piękne kamienice, można spróbować czegoś dobrego, można spróbować lokalnego wina i serów, bo to są dwa pozostałe wątki poza historią i architekturą, przez które tutaj przyjechaliśmy, czyli wino i sery. Bo jeżeli jest w Polsce jakaś okolica, którą moglibyśmy z czystym sumieniem nazwać polską Toskanią, to właśnie za sprawą połączenia tych zielonych sadów, tych łagodnych wzgórz, sera i wina, no to właśnie Sandomierz mógłby spokojnie za takie miejsce uchodzić. Aczkolwiek unikajmy tych porównań. Prowansja jest piękna, Toskania jest piękna, ale i polskie okolice Sandomierza są piękne na swój sposób i dzisiaj staramy się Wam je pokazać od najlepszej strony. Dzisiaj zacna drużyna. Witaj, kolarko Katarzyno. Kolarka Katarzyna dzisiaj rusza na trasę ze mną. Jakie są oczekiwania?
Żeby było co najmniej tak fajnie, jak było ostatnim razem.
No, już przypominam, że tutaj byliśmy na fajnej szosowej trasie rok temu. Możecie sobie znaleźć ją na oczywiście bikeshow, ale tamta trasa była inna, bo teraz po pierwsze odwracamy ją o cały zegar, w sensie teraz będziemy jechali przeciwnie do ruchu wskazówek zegara, do kierunku ruchu wskazówek zegara, plus teraz jesteśmy wzmocnieni o ekspercką wiedzę od ekipy ze Świętokrzyskiego, no i jesteśmy umówieni też na wizytę w winnicy na trasie, więc tym razem nie pominiemy żadnej interesującej rzeczy na trasie. Lecimy szybko na rynek uzupełnić wodę do żabuni i co? I lecimy. Udało się zaparkować na ścisk po na ścisk, ale jesteśmy gotowi do akcji. Start w samym Sandomierzu i zabytków co niemiara. W zasadzie gdzie się człowiek nie zatrzyma, gdzie nie skręci, tam coś ładnego. A my będziemy się kierować tam, w stronę Gór Pieprzowych. To jest nasz pierwszy cel na dzisiaj. Góry Pieprzowe. A Góry Pieprzowe swoją nazwę wcale nie wzięły od pieprzu, tylko od skał, które tam są. Więc jedziemy pierwszy punkt postoju, pierwszy punkt, nazwijmy to widokowy, czyli Góry Pieprzowe, z których postaramy się złapać panoramę Sandomierza, bo to całkiem niedaleko. Najpierw musimy zjechać ze wzgórza, a tutaj nie brakuje bruku. Zjechaliśmy ze wzgórza sandomierskiego, Starego Miasta. Kostka brukowa jest taka mocno średniowieczna, bym powiedział. Także Paryż-Roubaix przy tym to jest nic. Tutaj klimaty są takie raczej na poziomie XV wieku niż kostki z XIX czy XX. Ale niesamowity klimacik to wszystko ma. Wjeżdżamy na ścieżkę rowerową i teraz będziemy się wzdłuż Wisły kierowali właśnie w stronę Gór Pieprzowych, czyli naszego pierwszego punktu na trasie. Jest 20 ponad stopni, jest przepiękne słoneczko, lekki wiaterek. Jest tak bardzo idealna pogoda na rower, jak tylko pogoda może być idealna na rower, więc po prostu no nic, tylko się cieszyć dniem. Mam nadzieję, że wy, kiedy obejrzycie ten film i się nim zainspirujecie i traficie tutaj, będziecie mieć co najmniej równie dobrą pogodę. I pamiętajcie, że oczywiście traka do dzisiejszej trasy znajdziecie w pierwszym komentarzu pod tym filmem, a ta relacja, ten film, ten materiał jest częścią naszej współpracy z województwem świętokrzyskim i projektu popularyzacji tras rowerowych i eksploracji rowerowej województwa świętokrzyskiego. Tutaj w ogóle bardzo charakterystycznym elementem są też dzikie róże, których tutaj ładnych parę gatunków rośnie. Też jest to element charakterystyczny gór pieprzowych. No i elementem charakterystycznym są też te ścieżki i śmiem twierdzić, że one są takie mocno karkołomne, bo jak widzicie tutaj ta ścieżka, jakby tu jeszcze popadało, no to śmiem twierdzić, że może się skończyć wodowaniem. Wchodzenie po niej. Jest to taki no, element z dreszczykiem, jak na te okolice patrząc. Naprawdę robi to wrażenie. No, absolutnie rowerem bym tędy nie jeździł, <laughs> nie polecałbym.
Już jakieś zawody takie downhillowe?
No, nie, no taki raczej downhill wersji ślizgawka, a tam Sandomierz. Co, Kasiu?
Co?
Jak tam nastawienie na koniec sezonu?
Na koniec sezonu w jednym bidonie mam lemoniadę jabłkową.
No, Sandomierz, sandomierskich jabłek.
Sandomierską. W drugim wodę.
Też Sandomierza.
Tak.
Nie no, coś pięknego. Jak ten sezon, Kasiu? To powoli już będziesz go podsumowywać niedługo.
No jak zrobi się poniżej 10 stopni, to mówię.
Tak? Kasia kończy sezon poniżej 10 stopni. Ile kilometrów na razie masz?
Trochę ponad 4000.
O kurde.
O, mój rekord.
To jest 2 razy więcej niż rok temu.
Nie, co roku mam progres o 1000.
Tak?
<laughs> Tak.
A, pięknie.
Zjechaliśmy z Gór Pieprzowych i kierujemy się powolutku szlakiem rowerowym dookoła Sandomierza w stronę winnicy Terra. To jest nasz drugi dzisiaj najważniejszy obok samego Sandomierza punkt na trasie. Czyli pokażemy Wam trochę, jak tutaj wygląda robienie wina w okolicy. Oczywiście na miarę możliwości wyjazdu jednak rowerowego. Jesteśmy w szosowych butach, więc bez przesady z tym chodzeniem i zwiedzaniem. Tutaj musimy ważyć gdzieś ten aspekt rowerowy z krajoznawczym, ale myślę, że coś ciekawego o winie uda się zobaczyć i dowiedzieć, albo Was po prostu zainteresować tym, żebyście tutaj sami wpadli. Chyba nie można by znaleźć bardziej charakterystycznego punktu, w sensie drogowskazu ustawionego w bardziej charakterystyczny sposób dla okolicy. Drogowskaz drogi Świętego Jakuba, która tutaj się wije tymi dolinami i polami i są oczywiście odległości do Santiago de Compostela i Kraków, jest i też Sandomierz, tutaj sobie dojrzewają jabłka. No co by tu nie mówić, świętokrzyskie, świętokrzyskie na całego. A propos wąwozów lessowych, kawałek szutrowy mamy, łącznik szutrowy dzisiaj. Jakiś się trafił, ale klimat, ale światło do fotek tutaj siada, aj, aj, aj. Miał być szlak winnic i proszę, kolejna winnica na trasie, czyli winnica sandomierska i nawet ma tutaj własne miejsce do parkowania kamperami i w ogóle taki trochę pole namiotowe, są miejsca z prądem. Winnica sandomierska Camp się to nazywa. Nie lubię słowa camp.
Na pewno są miejsca z prądem.
Miejsca z prądem są na pewno. Tutaj myślę, że tutaj w ogóle dużo rzeczy jest z prądem <laughs> i wiele osób tutaj po to przyjeżdża, ale bardzo, bardzo kolejne ładne miejsce z taką ścianą, jakimś wyrobiskiem kamiennym. Zielono, winorośle, winorośl, przepraszam, przepięknie. Oj, spodoba wam się ta trasa, jak sobie ją przejdziecie. Oj, spodoba. Muszę wam przyznać, że na razie sam jestem zaskoczony, jak bardzo fajnymi i dobrymi bocznymi drogami jest poprowadzona. Były kawałki takie trochę bardziej główne, gdzie jakieś samochody się pojawiły, ale tak to jedziemy cały czas bocznymi drogami ze świeżutkim asfaltem wśród sadów. Coś pięknego. Trudno uwierzyć w ogóle, że to już jest praktycznie październik. W tym roku końcówka lata, początek jesieni są fenomenalne. Wrzesień najładniejszym miesiącem lata. Październik też niesamowicie letni się chyba szykuje na początek, mam nadzieję. A traska super. Nie jest płasko, nie ma nudy. Hopka za hopką. Jakieś tam odcinki płaskie, bardziej szybkie, ale tak to jedziecie cały czas. Albo wąwozy, albo sady, albo jakaś winnica, znowu trasa z cyklu wrażeń i widoków co niemiara.
Jednak te przewyższenia muszą wejść. Ale Kasia w tym roku w ogóle sobie nic z tego nie robi. Z kolejnych metrów. Ja już niedługo będę miał problem. Ostatnio jechaliśmy pod jakiś wiadukt i Kasia ma pomiar mocy, który akurat się zepsuł, ale ja musiałem jechać na siedząco. Potem musiałem wstać w korbach i cisnąć, tak myślę, że z kilkaset watów, a Kasia obok na siedząco. Co się stało?
Była końcówka. Ja zawsze lubię takie <laughs> na końcu pojechać trochę mocniej.
A skąd ta moc? Mocne akcenty. O, zaraz się kurwa wyłoni. Ładny widoczek znowu, ale fajna kapliczka. Ajajajajaj. Tu jest ładnie. Kawałek szuterkiem był, ale absolutnie przejezdny szosą, jak widać na załączonym obrazku. A my już dojeżdżamy znowu do asfaltu. Jakby komuś to bardzo przeszkadzało, to da się ten fragment objechać, bo te asfaltowe drogi przez sady są tutaj dość gęsto rozsiane, więc bez problemu da się to objechać. Jak sprawdzałem, no nam to nie przeszkadzało, bo Kasia, tak jak już mówiliśmy, opony do wszystkiego. Ja już też się przyzwyczaiłem, że te 32 po wszystkim pojadą, więc nie ma to tam, to w końcu Road Plus. A znasz, Kasia, dowcip o jabłkach?
Jaki? Czy jest to żarcioch?
To nie jest żarcioch, ale jest to suchy żart. Siedzą dwa, uwaga, mówię, żarciochy, o, pozdrawiamy, pozdrawiamy Podcastex i żarciochy, ale siedzą dwa gołębie, jeden grucha, drugi jabłko.
Ale o jabłkach też mógłby być żarcie. Nawet mam kilka.
<laughs> Teraz powinienem wrzucić śmiech.
Do śmiechu warte.
Slapstickowy śmiech, tak. No więc macie, dzisiaj był już suchar na bikeshow. To jest prawie jak kącik warszawiaka, ale czekam na Pawła, żeby powrócił na rower, bo kącik warszawiaka by się znowu przydał. Ale ładnie. Drodzy Państwo, jednak jest różnica, jak trasę Wam pomoże układać ktoś, kto zna okolice. Czyli tutaj pozdrawiamy ekipę ze Świętokrzyskiego. No jak faktycznie ułożą trasę lokalsi i fachowcy, to właśnie takie rzeczy są na tej trasie. A praktycznie nie ma słabych fragmentów, ale piękny zjeździk wąwozem. Uhu.
Dociśnij do końca. No, tutaj nie trzeba naginać w żaden sposób opinii. Wydaje mi się, że ta trasa ma duży potencjał, żeby być w pierwszej trójce tras z tego projektu świętokrzyskiego, a może nawet powalczy u mnie o miejsce numer 1, bo faktycznie jak na razie praktycznie bez słabych punktów jest wszystko to, co lubimy, czyli fajne hopki, dużo otwartej przestrzeni, trochę fajnych zjazdów, dużo zieleni i bardzo puste drogi, więc póki co top 3 na pewno, zobaczymy jak będzie dalej, ale to na koniec serii podsumujemy. To jesteśmy w winnicy Terra. Zaraz się czegoś dowiemy, bo tutaj jesteśmy umówieni na małą pigułę informacji o robieniu wina w tych okolicach. No i tutaj, jak widać, miejsce dla fanów czerwonego i białego trunku, idealne. Degustacja też jest. Są wystawione lokalne rzeczy. Jest i pan. Dzień dobry. Oj, winnica Terra to nie tylko wino. Na szczęście jest też sok z winogron, jakby ktoś miał opory przed napiciem się kieliszka wina, bo na przykład przyjedzie samochodem albo rowerem. To są też rzeczy bezalkoholowe, ale poza oczywiście winem, sokiem z wina i innymi rzeczami jest też jedzenie. Także miejsce, które łączy wszystko to, czego potrzeba człowiekowi na trasie i to jedzonko jest naprawdę, naprawdę dobre.
Who told you that it was too late? When was it that you started leaning that way? Four tires cut into the clay. It dries up and now there's just one road to take. It's growing up over with green. So easy to drive on, but not what it seems. The poison is spilling upstream, and it's taking out every living thing, every living.
No i sytuacja wygląda tak, że wjechaliśmy do winnicy o 13:30 i wyjeżdżamy z niej 2 godziny później, bo tak się miło rozmawiało. Serdecznie pozdrawiamy pana właściciela z winnicy Terra i naprawdę miejsce zdecydowanie godne polecenia i tego, żeby tutaj sobie wpaść. Zapraszamy albo na winobranie, albo po prostu wpaść, zobaczyć, jak się tu wino robi, spróbować albo wina, albo czegoś bezalkoholowego, albo po prostu czegoś dobrego do jedzenia, bo zostaliśmy ugoszczeni pysznym obiadkiem, pierogami z jagodami,
Borówkami.
pierogi z borówkami, a u mnie była świętokrzyska maczanka, czyli karkóweczka na winie. No naprawdę Przepyszne rzeczy, ale tu już za chwilę wjedzie Golden Hour. Planowaliśmy krótką wizytę, a 2 godziny jak z bicza strzelił, także są takie chwile i takie sytuacje, których się nie przewidzi, ale które naprawdę super sympatycznie zaskakują, więc dobrze sobie zapamiętamy to miejsce i tę trasę, chociażby przez ten akcent, ale i też oczywiście mnóstwo innych pozytywnych wątków. Lecimy dalej, 45 km jeszcze pięknych szos i zaraz Golden Hour. Poza pięknymi drogami, winnicami, smacznym jedzeniem, warto też zwrócić uwagę na to, że cały czas jedziemy w regionie, który jest bardzo silnie naznaczony historycznie, w sensie ilości naprawdę starych zabytków, bo tutaj wzdłuż drogi, którą jedziemy, co chwila są gdzieś tablice prowadzące na bok, na jakieś takie szutrowe odbicia, gdzie są na przykład ruiny zamków, ruiny jakichś średniowiecznych wież. Tutaj bardzo, bardzo dużo tego typu obiektów kiedyś istniało, no i ruiny po nich zostały z rycerskich czasów. Przed chwilą była wieża w Tudorowie. Także tego typu obiektów tu jest bardzo dużo. Jeżeli ktoś ma czas i na przykład nie jedzie na szosie, ale ma gravela albo po prostu jakiś rower z trochę szerszą oponą, to warto sobie też zrobić taki tour historyczno-zabytkowy i tego typu miejsca też zobaczyć. O, jak ktoś myślał, że tutaj podjazdów nie ma, to też się zdziwi, bo tutaj jest gdzie się zmęczyć. To 900 metrów.
Czerwone było przed chwilą.
Proszę, Kasiu.
Było czerwone.
No, była ścianeczka nawet, oczywiście w jakimś wąwozie, jak żeby inaczej. To jest plus tych podjazdów, wszystkie są w cieniu. Z drugiej strony jesienią pewnie wszystkie zjazdy są mokre, ale jest przepięknie, naprawdę. Ja wiem, że u mnie jest bardzo dużo entuzjazmu na filmach. Staram się być bardziej sceptyczny ostatnio, ale tutaj dzisiaj mam jakby co hamulcowego, który dzisiaj wcale mnie nie hamuje. Kasiu, czy uważasz, że jest ładnie?
Tak, jest bardzo ładnie.
Bardzo ładnie. W skali od 1 do 10.
10.
10, no widzisz, jak kolarka Kasia tak mówi, to musi być ładnie. Co ci najbardziej podoba?
Przestrzenie chyba. Fajne asfalty. Zjazdy, podjazdy. Nie jest tak, że trzeba jechać 8 km po to, żeby zjechać.
No.
Tylko jest taki umiar.
Ty lubisz takie hopki, nie?
Tak, chyba mi bardziej mi to odpowiada niż jakieś długie podjazdy.
Chciałbym tutaj też zwrócić uwagę drogich widzów, że rozmawiam z Kasią na podjeździe. Kto pamięta początki kariery kolarskiej Kasi?
A no tak, bo już zapomniałam, że miałeś wtedy nawet do mnie nie mówić.
<laughs> Tak. Miałem zakaz zbliżania się nie tylko z kamerą, tylko w ogóle odzywania się na podjazdach. A tu teraz gadka, szmatka leci bez problemu. No nic, tylko się cieszyć. Progres jest ogromny, a my gonimy to zachodzące słońce.
Sandomierz coraz bliżej. Dla spragnionych i historii, i świeżej wody źródełko błogosławionego Wincentego Kadłubka tam na dole, gdzieś w okolicach tych skał. My przyjechaliśmy sobie tutaj, tam kolejna kapliczka i piękny podjeździk i lecimy dalej w stronę powoli już zachodzącego słońca. Jeszcze około 40, niecałe 40 km pięknych widoczków. Idealnie przy trasie, na bardzo fajnym fragmencie, bo jedziemy cały czas lekko w dół, pięknymi asfaltami wijącymi się po takich lekkich pagórkach przez lasy i przez sady. Zamek, ruiny zamku w Międzygórzu. Też miejsce, które można sobie zobaczyć. Można zjechać dosłownie 15 metrów z asfaltu i jesteście na parkingu pod zamkiem. Tam można sobie w ogóle wyjść. Fajne jest to, że z tej strony została w zasadzie taka ściana z oknami, ale jak się tam podejdzie, podobno można zobaczyć jeszcze całą strukturę tego starego zamku, czyli jak kiedyś były klatki schodowe, jak to wszystko kiedyś wyglądało. Więc a propos tego, co wam mówiłem, że tutaj w okolicy mnóstwo jest takich poukrywanych średniowiecznych i trochę nowszych, bo tam XVII czy XVI-wiecznych zabytków, no to właśnie zamek w Międzygórzu czeka, żeby sobie przerwę w trasie zrobić i go zobaczyć. Teraz możecie poczuć skalę tych sadów i powinniśmy ten film przetytułować na krainę nie wina, serów i średniowiecza, tylko na krainę jabłka, bo tutaj naprawdę wszystko poza tym winem, które jest taką, no mimo wszystko bardziej jednak tutaj atrakcją, to wszystko się kręci wokół jabłka. Niesamowita jest po prostu ilość tych sadów jabłkowych, zapach, który tutaj jest i też ilość na przykład specjalnych przyczepek do przewozu owoców, które się ciągną za traktorami. I tak sobie jedziecie po tych podjazdach, po tych wzgórzach właśnie wśród sadów. Przepiękna trasa spod znaku jabłka. Naprawdę ciekawy klimat. No i tak powoli zbliżamy się do końca dzisiejszej trasy. I też koniec dzisiejszej trasy w tak pięknych okolicznościach pogodo przyrody trochę nastraja sentymentalnie. Jest to siódmy film w ramach tego projektu. Jeszcze przed nami 3 trasy, na które was zabiorę. Myślę, że wam się spodobają. Ale co by tu nie mówić, mimo całej dozy optymizmu i wiary w to, że jesień będzie w tym roku piękna, taką mam nadzieję, to jednak jest to chyba ostatni film nagrywany w tak letnich okolicznościach przyrody. Na krótko, w zasadzie nawet bez potówki dzisiaj sobie jadę. Przepiękny ten wrzesień był, piękny jest ten początek jesieni. Kto by się spodziewał, że to wszystko tak się poprzesuwa, że maj będzie kiepski, ta wiosna przychodzi późno, ale za to koniec lata staje się takim naprawdę najpiękniejszym czasem w roku. Więc no jest to taki moment Trochę refleksyjny, że gdzieś wchodzimy w ten jesienny czas, jesienną część sezonu. Myślę, że ona będzie też fajna, ale na pewno będzie trochę inna. Trochę inne będą te trasy, trochę inne klimaty, trochę inne tematy, o których będziemy rozmawiać gdzieś tutaj na bikeshow. Fajnie, fajnie było, fajnie jest. Wszystkim trzeba się cieszyć, ale co by tu nie mówić, mogłoby tak zostać dłużej. I taki czas jak teraz mógłby tak potrwać 3 miesiące, bo to chyba najfajniejszy czas w roku na rower, nawet mimo tego trochę krótszego dnia. Ale na koniec dnia idealnie oświetlony moment trafiliśmy, po prostu światło jest w zasadzie na samym zamku, cień tuż pod murami. No jak ktoś lubi fotki z zamku w zachodzącym słońcu, to chyba lepszej pory trafić nie mógł. Zamek w Sandomierzu, po lewej winnica Świętego Jakuba i klasztor. I tutaj też można sobie u góry usiąść i wypić winko. Tutaj już słońce zaszło po tej stronie, więc no nie będziemy siadać, bo już troszkę za zimno, więc idziemy tylko przejechać koło zamku i będziemy kończyć.
No i koniec, drodzy Państwo. Zobaczmy, co nam licznik mówi. 92 km. W górę przejechane 850 metrów, więc w sumie całkiem fajnie. Na razie mamy więcej zjechane niż podjechane, ale to dlatego, że nie jesteśmy jeszcze w najwyższym punkcie, bo musimy spod zamku dojechać jeszcze do samochodu na rynku, w zasadzie przy rynku. No i co? Kończymy chyba w najpiękniejszym momencie, w jakim moglibyśmy skończyć, bo kończymy idealnie tuż przed zachodem słońca, zaraz tam gdzieś zajdzie, za wzgórzami, przy zamku w Sandomierzu. Kasiu, dziękuję bardzo.
Dzięki.
Piękna to była trasa, nie?
No, super było.
Polecasz wszystkim?
Bardzo polecam.
Szosowcom, kolarzom i turystom, dzieciom, kobietom i mężczyznom.
Dzieciom, rodzicom.
Wszystkim można tę trasę polecić, naprawdę było super. Cieszy mnie twój entuzjazm dzisiaj, bo naprawdę widać było, że dużo radości z jeżdżenia, tak jak przez cały ten sezon. Fajny moment, fajny jest ten projekt, cieszę się, że mogliśmy wrócić w to miejsce i wydaje mi się, że ta trasa jednak jest dużo bardziej dopracowana i pozbawiona słabych punktów, porównując to z naszą trasą z zeszłego roku. I pozdrawiamy jeszcze raz Winnicę Terra, bo było super.